Moi drodzy, taka rada dla was i jednocześnie prośba ode mnie. Otóż, e, ja wiem, że czasem jak się pojawiamy w jakich miejsc, w jakich miejsc, w jakichś miejscach, to jest to dla was niesamowite wydarzenie. Też bym się cieszył, e, jakby ktoś z ekipy gdzieś przyjechał, abym go nie znał, bo to zajebiści ludzie, po prostu. Ale bardzo duża prośba, otóż... Nie, nie, o, czekaj, się nie zmieni. E, nie róbcie tak, nie, nie malujcie pa- palcami na samochodzie, bo to bardzo niszczy lakier, to rysuje lakier i to rzeczywiście rysuje lakier. Tak więc no, mam takie auto całe porysowane palcami i to nie jest fajna rzecz, bo to jest później ciężko domyć. Rozcieracie ten brud i, i wcieracie go w lakier, co powoduje, że on się rysuje, jeśli tam są jakiekolwiek takie drobinki, a są jakieś, kurde, nie wiem, metalu, czegokolwiek, co się na ulicy zbiera. I, i, i to nie jest, no szczególnie, no nie wiem, tutaj ktoś to w ogóle... Tak więc jeśli będziecie widzieli nas, ekipę gdzieś i będziecie widzieli, że więcej osób się zbiera w danym miejscu i ktoś wpadł na pomysł, żeby coś mi napisać palcem, to bardzo proszę, wybijcie mu to z głowy, bo to po prostu psuje, psuje samochód. E, a szanujmy, szanujmy nie swoje rzeczy, szanujmy też swoje rzeczy, wszystko szanujmy w ogóle, nie? <laughs> Tak więc wielka prośba, e, róbcie sobie foty oczywiście z samochodem, jak ktoś chce, bo mu się podoba, nie wiem, cokolwiek, tylko no nie piszcie nic palcami, bo to, to nie jest okej, tak? A wiecie, jak to jest? Ja jestem pewien, że te osoby nie chciały źle. To, to były osoby, które po prostu nas lubią i chciały, nie wiem, w jakiś sposób z nami nawiązać kontakt i tak dalej. Także nie mam im tego w ogóle za złe, tylko daję takie info, żebyście na przyszłość, przyszłość wiedzieli, ewentualnie reagowali, jak zobaczycie, że ktoś robi coś podobnego innym osobom. No bo jak ktoś by chciał zniszczyć to auto, to by, to by je porysował i dojechałaby go karma tak czy siak, a ci ludzie tego nie chcieli, nie? Więc nie, nie jestem zły, po prostu daję znać, że to nie jest, nie jest spoko mimo wszystko i nie róbcie tak. Kochani, już niedługo, no bo tak naprawdę miesiąc z hakiem, do wydarzenia, niesamowitego wydarzenia, w którym będę obrażany i ja też <laughs> będę trochę obrażał, otóż mojego roastu. Oczywiście obrażał, bo to tak naprawdę jest w formie żartu, wszystko w formie y, robienia sobie beczki. Na tym roaście, jeśli chodzi o innych twórców, będzie Gargamel, będzie Gimper, będzie Wojtek z Wibrosów i oprócz tego mnóstwo stand-uperów, którzy zajmują się śmianiem się z y, rzeczy różnych i z innych ludzi też na przykład na roastach y, profesjonalnie. Więc jak chcecie sprawdzić to wydarzenie, przesuwajcie palcem do góry. Oczywiście za wszystkim stoję ja i agencja Stand Up Comedy. Będzie grubo, będzie grubo, są pay-per-view do kupienia, także to będzie ciekawe wydarzenie. Zapraszamy serdecznie Was. Przesuwajcie palcem do góry.
Czytam teraz taką książkę. Tutaj jest napisane nawyki warte miliony. I, I to jest książka o tym, jak odnosić sukces w pracy. I tutaj pokażę wam ciekawą rzecz, która uważam, że jest no jeden do jeden prawdą i prawdziwa jest. A może po prostu w zdjęcie wam wrzucę tego. Wrzucam, bo wydaje mi się, że z całej tej książki to jest chyba najważniejsza rzecz, którą przeczytałem do tej pory i z którą się też zgadzam, która spowoduje, że można osiągnąć sukces wszędzie. I, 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 i tak ona wygląda i moim zdaniem to jest to. Jest mi tak smutno. Serio, jestem taki zły. W sumie bardziej mi jest przykro po prostu. Nagraliśmy zajebisty materiał i przez to, że zgrywaliśmy go na ten dysk, który padł, jak wam mówiłem, drugi raz, to materiał, który był zgrywany w tym czasie, kiedy dysk padł, przepadł. Nie ma go ani na kartach, ani na dysku. A to były duże pliki i to był tak, tak to były takie cztery piąte filmu.